Cześć, ja jestem Adi, a dzisiaj zagramy sobie w Farminga. Yy, początki nowej serii z let's playów. Znaczy, gdzie będziemy się mieszać pomiędzy mapkami i tak dalej. Pogram sobie na jednej mapce chwilę tu, na drugiej tu. Nieokreślony czas. W dzisiejszym odcinku będziemy pracować z sianokosami na typowej polskiej wsi. Weźmiemy sobie Zetorka. No to taki pięćdziesiąt dwa jedenaście. Jedziemy sobie na łąkę. Będziemy sobie kosić. Tutaj te, tu sąsiad mieszka, u którego też będziemy wykonywać kiedyś pracę, ale to się zobaczy. Na razie jedziemy do mnie. Zrobię, czyli po prostu zbiorę trawę. Żadne siano, tylko yy, trawę. Bo później sobie będę owijał belki. I tak, i taka akcja, no właśnie. Kosiareczkę sobie tu wezmę. Podpinamy wałek. I lecimy jak najbliżej miedzy, żeby jak najwięcej tego było. Bo i tak, i tak trawa widzę, że uboga jest, więc no niestety. I oczywiście jak jesteś nowy, to zachęcam cię do subskrypcji mojego kanału i innych takich rzeczy. Szmerów, bajerów. Z dzwoneczkiem oczywiście subskrypcji plus łapeczki w górę, żebyś nie przegapił tej serii, albo wbijaj też na serię z życia młodego rolnika. Także też to, na to zapraszam. I dobra, tu to łąka to jest dziwna. No tu jest góreczka, tu nie jest góreczka. Taki klimacik mały. No ale cóż, trawy będzie mało, ale przeżyjemy. Aby było dla krów. Aby było tylko. I dobra, sobie tu przejedziemy koło na, dróż, na drodze. I dobra, teraz jedziemy równo w pokosie. Jak to wygląda? Wygląda to bardzo dobrze.
I dobra. Omijaka zrobimy, ale to jedziemy z kosiarką rotacyjną, tu w przód i w tył to kosi, więc tu sobie wjedziemy, tu powinno być git. No i to taka trawa widzę, że uboga dosyć. No ale cóż, uboga tak jak moja gospodarka. Ale mam trzy ciągniki, które dzisiaj będą wykorzystywane. I dobra. Tyle na dzisiaj, sprasować to i trochę z-, zebrać tych, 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 tych cośków. Po prostu belek. Jak się zbierze, to może coś się podziała z, jak to się nazywa, z owijaniem tego. Trochę jestem nieprzytomny, ale znowu nagrywam po nocach. I jest środa. Znaczy środa jest grubo po północy. No, trzydzieści po północy, tak spojrzałem na telefon. Także myślę, że za to powinna być łapeczka w górę. I subik. Znaczy subik to tam w dupie z tym, ale łapeczkę w górę się za to też należy. I komentarz, że chcecie więcej takich odcinków czy coś. No i oczywiście znowu zapraszam was na serię Młodego Rolnika. I szykujcie się na jeszcze nowszą serię, którą z chęcią będę robił. Bo myślę, że takiej serii jeszcze nikt nie miał. I no. No i co? Jedziemy sobie. Kosiarka kosi. Tam widzę, że czasem je docina. No ale cóż. Z bidy to wszystko skoszę. Później się jeszcze zaorę tą łąkę oczywiście. I zrobi się tu pole. I to takie tam pierdółki. No i tu sobie jeszcze wjadę. Bo ja chcę jak najwięcej stąd skosić, a tu już jest, tam jest taka faza, że już nie można sko- skosić, więc no przypał, przypał. No nie powiem, przypał jest. Ale cóż, można, można jeździć. Wsiądę znowu do środeczka. Chudy mam wyłączone, bo po prostu na tej serii sobie wymyśliłem, że będę grał bez chudów. Otworzę okno.
Tak jak w Zetorku, w Zetorku zawsze robiłem, jak byłem młodszy. Tylko że w Zetorze trzydzieści trzy jedenaście. No ale ta sama buda, ten sam, ta sama kabina, tylko że nie biała, tylko czerwona. Więc no. To się tak prezentuje. I myślę, że coś z tego wypali. Znaczy się, że coś z tego będzie. No niestety w tym tygodniu nie, zro-, nie zrobiłem jakiejś tam, no jakichś tam dużych przerw, bo praktycznie co drugi dzień jest odcinek. I jeszcze w piątek będzie live. Tak sobie myślę. Taki sobie wieczorny zrobię. Dlatego możesz zostawić suba i dzwoneczek, żeby ci nie ominął ten live. Bo na nim się dzieje. Mam tam swoją serię live'ową. Tak jakbym mógł to tak nazwać. I znowu wygniotłem trochę. Ach, ja to mam szczęście. No niestety ta kosiarka bierze jak bierze. No niestety... No, do najlepszych nie należy, ale no cóż, to jest nasza, moja raczej kosiareczka, więc muszę, muszę się... To co kupiłem, to się, tym będę się męczył. No może, że dzisiaj, dzisiejszą akcję rozdzielę na dwa, na dwie akcje, że dzisiaj sobie jeszcze to, jak to mam powiedzieć, z, zwinę, nie wiem jak to powiedzieć, zwinę? Raczej, hmm, zgrabię. O, perfekcjonalnie tak powiedziałem. No i zacznę prasować, a w następnym odcinku po prostu sobie to zwiozę i ten, owinę. Także może być odcinek podzielony na dwa i dzisiaj dostaniecie. Też może tak być. Raczej, że w środę dostaniecie, nie? Także mm, się zastanawiam, czy czasem tak nie zrobię, bo nie powiem, chciałbym mieć aktywność codzienną na moim kanale, więc no cóż, to się sprawdzi.
Mam dużo czasu się namyśleć. I ogólnie ten Zetor ma tura, ale nie, nie ma tura. Ma tylko konsolę do tura, bo takiego kupiłem. Nie pytajcie się czemu, ale no cóż. Mój trzeci ciągnik y, ma tura, widły i to wszystko. W sumie go zobaczycie za niedługo. No chyba, że... No... Tam go widać. <laughs> Tak, to jest M F. Więc taka ciekawa akcja może być. To z chęcią bym chciał zrobić. Jeszcze tu się... No, tu się dużo będzie ogarniać. No ale cóż. Coś za coś. No i jest dziesięć minut odcinka, ja dopiero co ogarnąłem tą łąkę prawie. No i jeszcze z dwa razy muszę przejechać. No i tu oczywiście wygniota. No cóż, tak działa farming i tak musi być. Farmingowa masakra normalnie. <laughs> Bardzo ciekawe to jest. Tu sobie pojedziemy. No i będzie koniec. Że tu przy miedzy bardziej sobie przejadę. To może być dobre dla mnie. Chociaż nie będę taki, kurde, ham, bo i tak i tak tam wygniotłem dużo, więc no, kosiar kosiarkę sobie składam i jadę na farmę. Także jest dobrze. Piękne krówki, piękny M F. A ja jadę tutaj sobie na, na farmę. Zostawię kosiarkę z ciągnikiem tam, gdzie było. Bierzemy osiemdziesiątkę. Mój największy ciągnik. Jak dotychczas tutaj.
Dobra, jedziemy. Pobawię się gazem ręcznym. I E, no żartuję. Świruję se. No i co, lecimy. Tu w sumie ruchu nie ma, bo jest kwarantanna, więc ludzie nigdzie nie jeżdżą. Nawet sąsiada widzę, że nie ma w polu. Dobra, trzeba sobie przejechać tak i lecimy. Z ogarnianiem tego, tego, tego. No i trochę tego będzie do ogarnięcia. No, wolne obroty. No niestety. Taki urok. Objadę sobie dwa razy w kółko, żeby trochę tego nabrać, żeby później nie było, że będę jechał na pusto, czy coś. Więc wolę sobie tak odgarnąć. No i w dzisiejszym odcinku chyba już będzie z tego na tyle. Sobie tu pozgrabiam, mówię. Nie będę już prasował. Sprasuję w następnym odcinku, pozbieram belki w następnym odcinku i owinę w następnym odcinku. Także mówię, jednak się namyśliłem i chcę w środę wypuścić ten odcinek. A jeżeli jest taka możliwość, to tak zrobię. Dobra, sobie wiadę. Oj, to za gruby pokaz zrobiłem do mojej prasy, ale no cóż. Czasem tak bywa. O kurwa. Znaczy, o kurde. Kichnęłem. To zły znak. Nie no, żartuję. Nie miałem żadnych styczności z takimi ludźmi, co by mieli koronawirusa, czy jak to się tam zwie. Także no. No i tej łąki trochę ubywa. Nie powiem, ale ubywa.
Jest dwadzieścia minut już odcinek mam. Kto wie, kto wie. No. dwadzieścia pięć minut. Także grubo. Piękna akcja. No i co? Tu sobie zostawię Ursusika. Nie będę przedłużać. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.